Powiem tło. Tło, czyli mamy rok 2020. Byłam tam od sierpnia na północy Hiszpanii, w kraju Basków, w Bilbao. W ogóle powinno się mówić Bilbo.
Mm. <laughs>
Więc Bilbo tak, bo Bilbo pochodzi z języka, to jest euskera, czyli język baskijski.
To coś oznacza?
Pewnie, że tak. Mówimy o najstarszym języku, który jest znany.
Nie mówię, czy Bilbo coś oznacza.
Kurczę, nie, wiesz co, możliwe, ale teraz nie powiem, okej, nie będę trzęsła.
I czekaj, jeszcze raz, najstarszym, bo już mnie to minęło. Mówimy o najstarszym języku.
Tak, mówimy o najstarszym języku, który jest starszy od łaciny.
Naprawdę?
Tak, i dlatego tak się jaram Baskonią. <laughs> Ale ogólnie tak, to mnie bardzo, bardzo interesuje.
Wow!
W ogóle języki i dlatego tam wsiąkłam.
Kiedy się datuje ten język mniej więcej powstanie?
Nie wiadomo.
Ha.
Nie wiadomo do końca, skąd przyszedł. Są tylko spekulacje, że na przykład może coś z węgierskim jest podobnego, ale nie do końca.
Wow.
Wszystkie polskie jest z rodziny języków słowiańskich. Tutaj mamy grupę germańskich, łacińskich.
Mhm.
Euskera nie ma żadnej. I nie wiadomo, skąd przyszła. Tylko wiemy, że Baskowie przetrwali całe Imperium Rzymskie. A
To jest ta wioska Galów. <laughs>
nie, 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 nie. Galowie to Francja.
Okej, no to w sensie w cudzysłowie.
Tak.
<laughs> Ci ten archetyp.
Ale tak, ale właśnie o to chodzi, że wyobraź sobie, że jakaś społeczność przetrwała Imperium Rzymskie, że z nimi handlowała i się przyjaźniła, a tu przychodzi sobie Hiszpania i Francja, my, my, my i bum, i nie mają takiej wolności.
To jest właśnie...
Znaczy się Baskowie mają o wiele więcej wolności w Hiszpanii, gdzie mają swoją autonomię, ale we Francji wszystko bardzo, bardzo kuleje.
Więc to jest powiedzmy obszar cały ciągnący się przez te kraje, tak?
Tak, więc południe Francji i północ Hiszpanii, nie? To jest właśnie kraj Basków.
Mhm. Okej. Wow, bo wiesz, dla mnie język dla mnie jest bardzo ważny, bo uważam, że bo moim zdaniem język kształtuje całą rzeczywistość, bo wiesz, wszystko jest u
To jest bardzo super. Język ciebie kształtuje. Nazywasz rzeczy w tym języku i wtedy to ma jakąś emocję.
Okej.